Od początku roku akcje Creotech Instruments podrożały o około osiemdziesiąt procent, co plasuje je w ścisłej czołówce na G P W. Zdaniem analityków kontrakty podpisane w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wynoszą spółkę do innej ligi i pozwolą jej osiągnąć rentowność już w bieżącym roku. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na analizę spółki Creotech. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, Dom Maklerski Navigator oraz Dom Maklerski Noble Securities. Jeden z nielicznych reprezentantów sektora kosmicznego na G P W zaliczył świetny początek roku. Od stycznia akcje Creotech Instruments podrożały o ponad siedemdziesiąt osiem procent i w maju wyznaczyły A T H na poziomie trzystu osiemnastu złotych. Obecnie rynek wycenia spółkę na osiemset osiemdziesiąt milionów złotych. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty może być punktem zwrotnym dla Creotech Instruments, ponieważ spółka podpisała dwa przełomowe kontrakty, które istotnie zwiększą skalę działalności i zyskowność. Najważniejszym jest realizacja kontraktu dla Ministerstwa Obrony Narodowej w ramach programu Mikroglob, którego wartość netto wynosi czterysta pięćdziesiąt dwa miliony złotych. Obejmuje on budowę i dostawę czterech satelitów obserwacyjnych, a jego realizacja zaplanowana jest do końca marca dwa tysiące dwudziestego siódmego. Jak komentuje Grzegorz Brona, prezes zarządu Creotech Instruments S A, implementacja kontraktu Mikroglob wygeneruje dla spółki przychody kilkukrotnie większe niż suma wszystkich naszych dotychczasowych projektów. Z jednej strony znacząco wzmocni to naszą stabilność finansową i umożliwi dalszy rozwój, z drugiej ugruntuje naszą pozycję jako głównego wykonawcy kluczowych projektów kosmicznych w Polsce oraz jako firmy zdolnej do koordynacji podobnych kontraktów na poziomie europejskim, w tym realizowanych we współpracy z Europejską Agencją Kosmiczną. Analitycy Trigon Dom Maklerski, którzy w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego wznowili rekomendację kupuj z ceną docelową trzysta dwadzieścia złotych, podkreślają skalę zmian, jakie przechodzą finanse i profil działalności spółki. Prognozują, że tylko realizacja kontraktu Mikroglob pozwoli na osiągnięcie rentowności netto już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jak ocenia Piotr Chodyra, analityk Trigon Dom Maklerski, uważamy, że podpisanie kontraktu Mikroglob i jego realizacja wynosi Creotech Instruments do nowej, wyższej kosmicznej ligi, znacząco skalując działalność spółki. W naszej opinii spółka nie tylko osiągnie próg rentowności netto w dwudziestym piątym roku, ale również wygeneruje odpowiednio dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt jeden milionów złotych zysku netto w latach dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Już po wydaniu rekomendacji spółka podpisała również umowę z Europejską Agencją Kosmiczną na projekt Kamila, największy kontrakt kosmiczny w historii Polski wart pięćdziesiąt dwa miliony euro. Creotech Instruments będzie pełnić rolę lidera projektu oraz dostawcy kompletnych platform satelitarnych wyposażonych w ładunki optyczne i radarowe dostarczane przez wybranych partnerów. Celem projektu Kamila jest zbudowanie konstelacji co najmniej trzech satelitów obserwacji Ziemi oraz segmentu naziemnego, a także wyniesienie satelitów na orbitę i zarządzanie misją. Zakończenie planowane jest na grudzień dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Umowa podpisana piętnastego kwietnia bieżącego roku obejmuje przygotowanie trzech satelitów, jednego radarowego, jednego optycznego o wysokiej rozdzielczości oraz jednego optycznego o niższej rozdzielczości. Przewidziano również możliwość realizacji kilku dodatkowych opcji, które mogą zwiększyć końcową wartość kontraktu. Należą do nich dostawa czwartego satelity oraz zapewnienie obsługi konstelacji Kamila na orbicie. Całkowita wartość projektu wynosi blisko pięćdziesiąt dwa miliony euro, z czego prawie dwadzieścia sześć przypada na Creotech Instruments. Jak szacował Piotr Chodyra, analityk Trigon Dom Maklerski jeszcze przed rozstrzygnięciem przetargu, jeśli konsorcjum pod przewodnictwem Creotech zostanie wybrane do realizacji projektu Kamila, oczekujemy przychodów w wysokości trzydziestu pięciu, następnie pięćdziesięciu ośmiu, pięćdziesięciu ośmiu i osiemdziesięciu jeden milionów złotych odpowiednio w latach dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem przy marżach brutto na poziomie szesnastu do dziewiętnastu procent. W latach dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem może to skutkować dodatkowym EBITDA rzędu około trzydziestu trzech milionów złotych i zyskiem netto na poziomie około trzydziestu pięciu, a także częściowo dzięki znacznemu ograniczaniu potrzeby finansowania dłużnego. Obok głównego nurtu działalności związanego z projektowaniem i produkcją mikrosatelitów, Creotech Instruments rozwija także inne segmenty technologiczne, które w przyszłości mogą stać się niezależnymi spółkami. Strategia dywersyfikacji ma na celu nie tylko zwiększenie efektywności operacyjnej, ale również ułatwienie pozyskiwania finansowania, w tym środków publicznych przeznaczonych dla małych i średnich przedsiębiorstw. W kwietniu dwudziestego piątego Creotech ogłosił powołanie nowej spółki zależnej, która zajmie się rozwojem aplikacji dronowych oraz satelitarnego przetwarzania danych. Nowy podmiot ma skupić się na dostarczaniu zaawansowanych rozwiązań z zakresu przetwarzania obrazów i analizy danych pochodzących z satelitów, w tym systemów wykrywania zmian i wsparcia dla operacji monitorujących. Creotech przewiduje, że rosnące zapotrzebowanie na tego typu usługi będzie napędzane przez sektor rolnictwa, ochrony środowiska oraz bezpieczeństwa publicznego. Równolegle trwają prace nad wydzieleniem segmentu technologii kwantowych do osobnego podmiotu. Planowana spółka ma skupić się na komercjalizacji rozwiązań z zakresu kwantowej dystrybucji kluczy, a także integracji tych systemów z technologiami satelitarnymi. Start nowej spółki planowany jest na przełomie dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć z docelowym debiutem na warszawskiej giełdzie. Jak komentuje Grzegorz Brona, prezes zarządu Creotech Instruments S A, wydzielenie segmentu kwantowego pozwoli nam na szybszą komercjalizację zaawansowanych rozwiązań oraz lepsze wykorzystanie programów grantowych dedykowanych małych i średnich przedsiębiorstw. Z punktu widzenia inwestorów to także sposób na zwiększenie transparentności i wyceny poszczególnych obszarów działalności. Creotech Instruments aktywnie uczestniczy również w europejskich programach badawczo-rozwojowych, między innymi wspierając budowę infrastruktury kwantowej dystrybucji kluczy w ramach inicjatywy EuroQCI. Spółka dostarcza komponenty oraz systemy sterowania dla projektów realizowanych przez partnerów z Niemiec, Francji i Włoch, co wpisuje się w jej długoterminową strategię internacjonalizacji działalności. Zdaniem analityków Trigon Dom Maklerski strategia wydzielania nowych podmiotów to przemyślany krok, który może w przyszłości zwiększyć wartość dla akcjonariuszy i poprawić przejrzystość poszczególnych segmentów biznesowych. Jak ocenia Piotr Chodyra, analityk Trigon, W naszej opinii decyzja o wydzieleniu segmentu technologii kwantowych do osobnej spółki oraz rozwijanie niezależnych podmiotów w obszarach przetwarzania danych i aplikacji dronowych to logiczny kierunek, biorąc pod uwagę różnice w modelach biznesowych i źródłach finansowania. Taka struktura pozwala lepiej zarządzać ryzykiem, przyspiesza rozwój poszczególnych linii biznesowych i potencjalnie zwiększa wartość całej grupy dla inwestorów. A po latach inwestycji i rozwoju Creotech Instruments wchodzi w fazę dynamicznego wzrostu przychodów i poprawy rentowności. Tylko dzięki realizacji kontraktu Microglobe przychody spółki mają wzrosnąć kilkukrotnie i zapewnić spółce rentowność. Jak ocenia Piotr Chodyra, realizacja projektu Microglobe oraz potencjalna kontynuacja podobnych kontraktów w kolejnych latach stawiają Creotech Instruments w zupełnie nowej pozycji finansowej. To spółka, która jeszcze w dwudziestym czwartym roku notowała stratę, a już w dwudziestym piątym może osiągnąć pozytywny wynik netto i zbudować solidne fundamenty do dalszego wzrostu. Co istotne, przewidujemy wysokie marże brutto nawet do czterdziestu procent, co wyróżnia Creotech na tle wielu projektowo zorientowanych firm technologicznych. W kwietniowym raporcie Trigon Dom Maklerski wznowił rekomendację kupuj dla akcji Creotech, ustalając dwunastomiesięczną cenę docelową na poziomie trzystu dwudziestu złotych. Przy kursie z dnia wydania raportu oznaczało to potencjał wzrostu sięgający pięćdziesięciu procent. Od chwili jego publikacji kurs akcji Creotech na giełdzie wzrósł około czterdzieści procent. Wycenę oparto w całości na podejściu dochodowym, bez uwzględniania wartości ewentualnych nowych kontraktów poza projektem Microglobe. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy Trigon kilkukrotnie podnosił cenę docelową dla akcji Creotech, sukcesywnie aktualizując ją wraz z rozwojem projektów i kolejnymi kontraktami. Jak mówi Piotr Chodyra, analityk Trigon Dom Maklerski, nasza wycena na poziomie trzystu dwudziestu złotych bazuje wyłącznie na realizacji kontraktu Microglobe przy założeniu konserwatywnego podejścia do kosztów oraz struktury E S O P. Jeśli uwzględniamy również efekt realizacji projektu Kamila, wskaźniki wyceny stają się jeszcze bardziej atrakcyjne, a E V do EBITDA w dwudziestym siódmym roku spada do poziomu pięciu i pół razy. Przy takiej dynamice wzrostu i przewidywanej rentowności akcje Creotech wydają się być niedowartościowane względem europejskich odpowiedników. Spółka Creotech to dziś najważniejszy podmiot polskiego sektora kosmicznego, a realizacja kontraktów Microglobe i Kamila tylko ten status umacnia. Spółka przeszła drogę od dostawcy komponentów i podwykonawcy do roli generalnego wykonawcy złożonych misji satelitarnych. Jak zauważają analitycy Trigon Dom Maklerski, kontrakt Microglobe daje Creotech nie tylko ogromny impuls finansowy, ale również potwierdzenie kompetencji integratora misji na poziomie europejskim. Dużą rolę w dalszym rozwoju może odegrać współpraca z Europejską Agencją Kosmiczną. Dzięki tak zwanej zasadzie Industrial Return obowiązującej w E S A nawet dziewięćdziesiąt procent składek opcjonalnych wpłacanych przez Polskę wraca do krajowych firm w postaci kontraktów. Trigon szacuje, że Creotech ma potencjał do przejmowania około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent całkowitej wartości projektów E S A realizowanych w Polsce, co stawia spółkę w uprzywilejowanej pozycji względem konkurencji. Jak mówi Piotr Chodyra, analityk Trigon, Widzimy Creotech jako kluczowego beneficjenta strukturalnych zmian w europejskim podejściu do niezależności technologicznej w przestrzeni kosmicznej. Wzrost znaczenia narodowych programów kosmicznych oraz unijna strategia ograniczania zależności od U S A stwarzają długoterminową przestrzeń do rozwoju, w której Creotech może zająć stabilną pozycję wśród głównych dostawców E S A. Natomiast analitycy przypominają, że realizacja ambitnych projektów w sektorze kosmicznym niesie ze sobą istotne ryzyka. Najważniejszym z nich są potencjalne opóźnienia w realizacji kontraktów zarówno po stronie wykonawcy, jak i instytucji zlecających. Dotyczy to zwłaszcza projektów współfinansowanych ze środków publicznych, takich jak Kamila czy przedsięwzięcia finansowane z budżetu E S A. Kolejnym czynnikiem ryzyka jest kurs walutowy. Większość przychodów z projektów międzynarodowych denominowana jest w euro, co przy wysokiej zmienności kursu euro do złotówki może mieć istotny wpływ na wyniki finansowe. Zwraca na to uwagę także Trigon Dom Maklerski w swoim raporcie, wskazując na potrzebę stosowania zabezpieczeń walutowych i uważnego zarządzania ekspozycją. Inwestorzy powinni mieć również na uwadze wpływ kosztów programu E S O P, który jest uwzględniony w prognozach jako korekta do wyników EBITDA. Program motywacyjny oparty o akcje może wpływać na rozwodnienie kapitału i obniżać zysk przypadający na jedną akcję, choć jak zauważają analitycy, z perspektywy fundamentalnej wpływ ten jest umiarkowany i jednorazowy. Jak podsumowuje Piotr Chodyra, analityk Trigon Dom Maklerski, realizacja projektów w tej skali zawsze wiąże się z ryzykiem operacyjnym, szczególnie w branży o tak dużej zależności od instytucji publicznych. Opóźnienia w płatnościach, przesunięcia harmonogramów i zmieniające się priorytety polityczne mogą wpływać na płynność i harmonogram realizacji. Dlatego tak ważne jest, aby Creotech konsekwentnie budował kompetencje nie tylko technologiczne, ale również zarządcze. Dziękuję już za odsłuchanie i obejrzenie. Jednocześnie, jeżeli mielibyście jakieś propozycje dotyczące spółek, które chcielibyście, żebyśmy dla Was przeanalizowali, standardowo zachęcam do podzielenia się tymi sugestiami w komentarzach i dajcie znać też, dlaczego akurat te spółki powinniśmy wziąć pod lupę. A teraz już do zobaczenia.